Dobra, siemaneczko, mordeczki, cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Inceplic.
No.
I mordy, jest ze mną dzisiaj czterech I C P w teamie, jest Trollba, jest Siwy, jest I C P Najwi, także mordy możecie się przywitać oczywiście.
Siema, siema.
Siema.
No i postaramy się, wariaty, wygrać dzisiaj grę. Niestety mam problemy, że tak mówię, zdrowotne i problemy z internetem i nie mogę zrobić live'a, dlatego postaram się jakiś odcineczek nagrać, <laughs> żeby mniej więcej, wiecie, jakoś to fajnie wyglądało. Eee, co prawda Trollba i Siwy jeszcze nie mają I C P w niku, ale czekam, aż zmienią, także pozdro mordy. I w ogóle sto pięćdziesiąt sześć I C P w teamie, tak, tak, to my. Ktoś chce dołączyć, piszcie w komentarzach. Oczywiście zrekrutujemy, albo na Discorda sobie wbijcie, macie w opisie, napiszcie do Trollba albo do Jogurta, to <clears throat> na pewno jakoś tam rekrutację wam zrobią, więc zobaczycie, czy zobaczycie, czy tego, ta, czy dołączycie, czy nie.
Tak, fachowo.
Jak chcecie, oczywiście zapraszam. Jakieś turnieje organizujemy dla was, dla teamu I C P oczywiście. Takie różne dziwne rzeczy, także no, czy warto? Wydaje mi się, że warto, no. Warto, bo jest śmiesznie, jest zabawnie i w ogóle, nie? Także wydaje mi się, że... Ej, w ogóle to jest moja pierwsza giera, czajcie to.
Chłop był
Znaczy, pierwsza, pierwsza przed pierwszą. Bo jeszcze wcześniej grałem chwilę. O nie, tu chłopca wszedł. Nie mogę zedytować, co jest grane? Ej, nie mogę zedytować tego, patrz. No, nie mogę zedytować tego. Mordy, coś się stało. Dobra, zepsuło się coś, nie mogę zedytować tej ściany, nie wiem, o co chodzi. Edycja mi się zepsuła.
Dobra, jeden leży.
Ej, poczekaj. Ej, nie wiem, zepsu... nie mogłem tam tej ściany zedytować. Czat, znaczy czat.
A to ja z tobą tu byłem. Dawaj tę pompę.
Aha, to twoja?
No.
A to co ty nie gadasz?
On z kikiem waliłem.
No nie, myślałem, że to tak jak po prostu ją zostawiłeś, nie?
Nie, nie, nie. <laughs> Ja żadnej pompy nie miałbym.
O nie, typ do mnie strzela. Tylko ja nie mam, nie mam nic na daleko, znaczy nie mam nic na tego.
A...
No nie, no powalił mnie, jeszcze jeden jest na prawo.
Dobra, leży ten chłop od ciebie.
Jeszcze jeden jest, o Boże. Ej, Najwi, aha, bo wy tutaj jesteście wszyscy, dobra.
Pomocy!
Tam jest obok tego, tego, no. O dobra, bo tu Najwi mnie podnosi jak coś.
No i ciul. Mnie dojechało dwóch.
<laughs> Ten już wiedziałem gdzie. No wiem, no ten jeden to do mnie strzelał, nie? Dobra, idziemy go zabijemy i się uleczę.
Jeden mam... Jeden dostał pięćdziesiąt sześć z pompy, a drugi nie wiem.
To banan, chłopie.
Drugi?
Leży jeden. Ała, dostałem jeszcze... No nie, no. Ale mam loła.
Siwy trzydzieści F P S ów dawaj. Weź mi pompę, siwy.
On no, na trzydzieści F P S-ach serio gracz? To taka, taki joke. Bo widziałem chłopa co...
A siwy kurde gra lepiej od nas <laughs> na tych trzydziestu klatkach.
A on serio gra na trzydziestu?
Naprawdę, no.
Ja... A ja powiem wam szczerze, że raz w życiu odpaliłem sobie trzydzieści F P S-ów i to był normalny, ja nie wiem. Szok.
Siwy, weź mi pompę.
Ej, walę do chłopa na górze, jest spadł do was na dół. Najwi, uważaj, plecy gdzieś tam masz.
Ej, rewolwer, biorę go. Rewolwer O P. Zabij go?
Ej, ty to będziesz montował?
Dobra, kozak. Ta, nie, znaczy tu montowania za dużo nie będzie chyba.
Ej, a bo mogę przeczytać to, to co napisał Siwy?
Ta, dawaj.
Masz ice.
Tylko to do wypikania będzie.
Ta, czytaj. No to dobra, no to tam może jedno przekleństwo to wiesz.
Dobra, kurwa, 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 X D.
No. Aha. No dobra.
Tak kazały się przywitać. <clears throat> O, dzięki Siwy.
A, dobra, dobra.
Siwy, daj mi ammo do pompy.
Ej, dobra, bo co to jest w ogóle? Ja wywalam to A W P, bo to A W P to jest jakaś...
No ty.
Ja nie wiem, nie rozumiem tej A W P. Jakiś damage to niby tam zadaje, ale... Słabe, słabe. Piszcie, piszcie w komentarzach, mordy, czy, czy według was ta A W P w ogóle jest potrzebna w tej grze.
Która wupa?
Według mnie, no ta co bije za trzydzieści, chłopie.
To nowa taka?
No to jest shit w ogóle.
Ja przecież z niej typa powaliłem z czterystu metrów prawie.
No według mnie to jest do wywalenia ta pompa.
<laughs>
Yy, ta A W P.
Kurwa, do końca.
Ej, macie jakieś ammo do pompy albo do M-ki?
Mam.
Bo ja to w sumie tylko M.
Nie no, chciałbym mieć ammo.
Ja Proszę.
Aha, dobra. No to dobra, to chodźcie. Ej, gdzie ty? Czekaj. Idę, idę. O, może być. O, widzicie, mordy, w tym momencie skacze mi ping do dziewięćdziesięciu, nie? No i to nie jest fajne. I to jest normalnie bez włączonego jakiegoś tam streama i bez niczego, nie? I tak jest non stop, bo czasami potrafi się tak stać, że dajmy na to jest nagle trzydzieści pingu, a później jest nagle tysiąc i przez około piętnaście minut... Ej, typów mam. Przez około piętnaście minut nic się nie da zrobić, nie? Dostał trzydzieści jeden, tutaj jest.
Siwy, daj ammo, bo ja mam zero ammo w tym kombacie.
W tym, w tym zabudowanym tam chłop siedzi.
No dobra.
Ej, tam jest kolejny, idzie, kolejny idzie jeszcze.
Dobra, idziemy.
trzydzieści dostał, trzydzieści. Dwa razy trzydzieści, Boże, ta A W P jest dziwna, nie? Nie rozumiem jej.
Jest na blisko chłop.
Ta, jeden tutaj se przyszedł, nie?
Leży? O, masno ammo.
sześćdziesiąt sześć dostał.
To masło przyniósł.
Dobra, idę go podjechać. Aha, nieważne już.
Ło, ale agresywny chłop. Tam jest drugi za kamieniem.
A to jakaś ryba tej. A ryba tańczył, ryba tańczył.
Wal go na dziurę.
<laughs>
To po co zabijałeś?
No nie wiem, bo... Bo on zaczął tańczyć, to dostał już strzała, nie?
Daj ammo do M K.
Ode mnie.
Bo mam zero. Maybe, dzięki.
Czy idę tego podnieść, czekajcie. W ogóle maców nie miałem, nie? To ostatnio miałem macy w ogóle. Aha, dobra, to fajnie, chodź tutaj. Dobra, nieważne, nie będę tego edytować.
Opętani jesteśmy, guys.
O trzydzieści osiem osób w ogóle. Wybuch Brutala. I najgorsze to będzie, jak my spotkamy Brutala, to, to będzie ciężko. Ale na oddziałach chyba, chyba łatwo go rozwalić, bo w sumie jak spamimy, to, to
A tam z brutalem.
Tak, łatwo.
raczej mi się wydaje, że, że będzie łatwo go rozwalić. Ale zna znając moje szczęście, bo to jest tak, jak ktoś ma Brutala, to rozwala chłopie wszystkich.
No tak to.
Jak my mamy Brutala, to oni go rozwalają w pięć sekund, nie? I tak jest zawsze.
Właśnie, to jest kurde.
Nie wiem czemu, ale ja tak mam zawsze na przykład, nie?
To jest niemożliwe.
Ej, siwy, chodź, masz ten. Bandaże.
Czyli taki w sumie Brutal to taki, wiecie, dobry, ale, ale jednak nie taki dobry w sumie. Skoro, tak wiecie, pada na sekundę.
Ja wezmę potencjał.
Ej, tutaj w ogóle skrzynka jest na górze, idę ją wziąć, może będę jakieś tego.
Spoko.
O, potka duża, mówiłem? Opłacało się. Wypiję sobie tutaj na, na środku.
Ej, no i no, ja się przyzwyczaiłem do arenek i tu za mało maców leci dla mnie.
No, mało to jest.
A na, na, na ręce więcej maców leci?
A, więcej.
No ta.
Co ty gadasz? O to nie wiedziałem.
Zdecydowanie, stary.
Tam o dwadzieścia procent chyba więcej.
To nie wiedziałem, kurczę. O, to mnie zaskoczyliście, bo ja myślałem, że tak samo jest z macami akurat.
Nie, nie.
No to faktycznie, no.
Ultowane było? Ultowane.
Ta, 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 oni tu byli. Ja nie wiem, czy ja mam nosić, na razie noszę to A W P, no bo w sumie co mi szkodzi, i tak mam miejsce, i tak mam miejsce, nie? No takie wiecie, to dziwne trochę.
O, wolna. Ja ją wezmę.
Ja mam kombata, a właśnie to ammo do pompy ktoś mi dał, czy, czy ja miałem cały czas dziesięć, bo ja
Ja ci mogę dać, ja
No, ja
już, bo ja już nie
mam...
wcześniej
pamiętam nawet.
Ja mam trzydzieści siedem.
wcześniej dałem ci wcześniej.
Chyba wydaje mi się, że brałem od Najwiego, no. Bo ja nadal,
O.
To chce ktoś?
nadal mam, na, tak, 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 bo ja nadal mam dziesięć, nie mam nawet na przeładowanie.
Chcesz? To masz połowę?
O! O, i teraz jest kozak, nie? Nie miałem nawet na przeładowanie ani z tym stylu, więc pozdro.
No.
O kurczę, fajne schody sobie postawiłem.
Co mi Iwanek ktoś chce?
Chodźcie tam dalej.
Ta, widziałem go, wydropiłem go ze skrzynki.
Spoko, spoko.
<laughs>
Eee, dobra, nikogo tutaj nie ma, X D.
No, na razie mam dziewięć fragów.
Nikt nie ma te snajpy, co pokazuje strefę, nie?
Co masz?
dziewięć fragów mamy już.
A, mamy już, myślałem, że masz!
No.
Ja mówię, o nie.
<laughs>
Jajca se chłop robi ze mnie. Myślałem, że masz dziewięć fragów, serio.
Nie, trzy.
Ja też mam trzy.
No ja mam dwa.
Siwy ma jeden.
Ale to i tak jednego tylko tak normalnie zabiłem, drugi to nie wiem, se tańczył, nie?
Siwy najsłabsze ogniwo.
Ta ryba tańczyła już. Ale i tak pobijałem ich dobrze. A ta wupa to do wywalenia, nie wiem, nie chce mi się nią grać nawet.
No, słaba jest.
No, nie jest za fajna. Może do, może strzela to, ale na P S-ie powiem wam szczerze, że...
Ale ona nie ma pody puli w ogóle.
Ej, tutaj macie potkę dużą, ja nie mogę wziąć, bo nie mam miejsca jak coś.
O, co wypijesz chętnie.
Wezmę granatnik. Eee, i kurczę, powiem wam szczerze,
Chociaż dobra, nie, walę tu potkę, bo jest za daleko.
że tego,
Dobra, go na bota, co?
Teczkę jakaś.
że... Jak to się nazywa?
Teczkę jakaś.
Że na przykład jak gracie na P S-ie, nie, to ta snajpa to jest nawet dobra wtedy.
Ej, dostałem w pierdziel, mam, mam chłopów.
Dostał, dostał go.
Ej, ktoś do mnie strzela w ogóle!
Chodźcie do nas.
O nie, chłopów mam na górkę.
Tam jest chłop na desce, uwaga.
Na górce mam typów, nie? I strzelają do mnie za W P, no nie no. Idę do was.
No, strzelają tutaj też u nas.
Ja mam plecy w ogóle, nie? I nie wiem, ze trzech chyba gości tam jest. Także pozdro. O.
Co? Snajper
No
Najwi leży.
powalony.
nie, to fajnie.
No jeszcze plecy mamy, także pozdro, nie?
Siebie ci za bardzo nie pomogę.
Ja bym palił gumę stąd tak trochę.
Zostawimy Najwiego? Może jego kartę weźmiemy albo coś.
No ja bym go puścił. Na kartę poczeka, bo i tego teraz nie podniesie nikt.
No jego dobili już w ogóle.
No widzisz?
Także pozdro.
Nie podchodźcie tam w ogóle.
No ja tam nie idę, bo ja nie mam za bardzo nawet maców, żeby tam co z nimi tak powalczyć X D.
Dobra.
Dobra.
No się powalił tam.
Chodźcie do strefy, co?
Powalił, no. Ej, kolejny leci jakiś.
Plecy dalej walą, tak?
Ta.
O kurde, gdzie ten chłop jest?
Dobra, Najwi, mam cię jak coś.
Spoko, spoko.
Ci wydaje. Daj, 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 daj.
Ej, dobra, palimy gumę stąd?
No.
To chodźcie do strefy, lecimy i na zgubnych Najwi cię podniesiemy jak coś.
Ten gość mi nagle strzelił.
Ja sobie potę jeszcze wypił.
Z tego tam... No dobra, ja idę na zgubne.
Chodźcie po tego bota. Chodźcie po tego bota, tym botem jedziemy.
Którego? No, jego tego bota już zabrali.
A nie, tego bota już nie ma.
Tam wziąć tego, mogliśmy
Mhm.
No to kurde, dwa boty ma chłop ktoś.
wziąć jakąś pompę. Dobra.
Ja idę na zgubnego podnieść. Ej, chodźcie, bo same to taki średnio trochę.
Dobra, idziemy, idziemy.
Bandaże to są, ale dobra, po co mi te bandaże?
Uff.
Mam skrzynkę jest, ale chyba walę, nie zabiorę jej.
Idę na ognisko tutaj. O, siwy tekst mnie zaprasza. Jak coś. <clears throat> O nie, robot.
O, dobra, są tym botem, dobra, to nie.
Dobra. Ja tylko widziałem, jak skoczył chłop.
No ja tak samo, ja to samo.
Dwa są.
To już wiedziałem, że to będzie złe. Ja nie wiem, Najwi, ja nie wiem, jak ja cię to podniosę, no. Tu ten bot jest. O nie, on co tam skacze. O Jezu.
No to mamy odrodzone.
Naprawdę, to jest, to jest najbardziej, czego się boję. Nie boję się jakichś spoceńców czy coś, ale jak widzę robota, to, to aż mi się odechciewa już grać w tym momencie.
Zaspam... Zaspamicie ich jakoś, nie wiem.
Hm. No ta. Do snajperki. Ej, siwy! Poczekamy aż nie będzie ruszał i damy dwa strzały ze snajpy, bo ty masz snajpę chyba, nie?
E, dobra, jeden, jednego robot mniej, jeden mniej.
No, widziałem właśnie.
No.
Jeszcze jeden robot tylko został.
Walniesz ty, a potem ja walnę w głowę. O kurde.
To możesz w daszku ten lecieć jak coś tutaj, o.
Dobra. To po co mi ten daszek kupię? Ja cię leczę na, na hardcora i spadam stąd.
Siwy, walimy go?
Nie ma czasu.
Ej, on sam chodzi, on nie ma strzelca.
No.
Dobra, plecy dostałem.
Możemy go napajerać.
Jezu. Padam, jak coś. Chłop z pleców przyszedł. O, on podnosi kumpli, podnosi kumpli.
Odradza, odradza.
No nie!
No ale dobra, tym robotem se chłop przyleciał, nie?
Dobra.
O jest.
Naprawia se kolegę.
No i przyle odrodził.
To jest.
Ja pierdzielę. To i sam mój lód zabierają jeszcze. O ty kurde. Do bana. I te roboty to jest, ja nie wiem, nie da się grać.
Czekaj, czekaj, wyjdzie mu dam.
Ty.
Dobra, jednak palę gumę stąd, bo to nie ma sensu, bo jak są te roboty, to...
O, siwy powalił jednego.
Żeby zabił.
On w... Siwy idź z tej strefy, bo zginie. Chłopie, ty, uci...
Szukaj typy chyba.
ty uciekaj, bo on cię zabije. No, tu masz chłopów jeszcze.
Ja nikogo nie obserwuję, tylko obserwuję Inceplika nadal.
Siedzą se w turtlu.
Ty się w to siano.
<laughs>
Mnie?
Eee.
Aha, bo... Jak? A bo wiesz czemu? Bo ja cię obradza... e, odradzałem cię.
Hmm. Co ja teraz mam?
No musisz czekać, bo to nie ma wyjścia na to. To jest taki bug, nie? Że jak właśnie tego, to, to nic się nie da zrobić jak już.
Jak nie? Dawaj w siano, siwy. Do strefy dawaj, rura do, do strefy.
No możecie na Ewiego na pagodach spróbować podnieść, bo mnie już nie podniesiecie, nie?
No.
Ale macie szansę jeszcze, macie jedenaście sekund.
Nie zdążymy go, bo patrz jak jest dwanaście sekund jest, nie zdążymy. Chociaż ja mam nas dobre.
A nie macie jakiegoś luncha czy coś? Bo macie, wiecie, większe szanse, że wygracie.
Zdążą, kurde. Siwy, oni nas gonią, kurwa. <laughs> No sorry.
<laughs>
<laughs>
Ej, to jest taki tego, nie? Jak gracie w horrora, nie? I jakiś ten was goni, nie? I uciekasz. I ja to taki sam, tak, tutaj tam mam takie samego stresa, nie? I że się cały czas...
Patrz chłop.
O! O!
To jest!
No to se pograliśmy.
Siwy, bierz go.
Chłop, co se przyleciał w ogóle na desce. Idę.
Dobra, palę wroty. Siwy, szybko go zabij. Jest jeszcze jeden!
No, są jest jeszcze więcej, Boże drogi.
Co, ma sam rewolwer? Aha, oni się na pewno...
No może, bo on go pewnie się odrodził, no. O, to lipa.
O to, unlucky.
No, no skopa mu robisz. No i lipa. Ej, to jest właśnie to, o czym mówiłem.
Siwy jak tam...
Wolna pompa V S yy, i kombat, nie? I chłop wali jednego strzała, pyk i padasz, nie?
Ale ja strzeliłem z pompy tylko piska, czego ja w ogóle nawet nie, nie dałem strzału u was.
Wiem, widziałem właśnie.
Dlatego ja wolę wolną.
Ja też wolę wolną.
No, bez kitu. Ja wolę kombata właśnie.
A.
No. Dobra, mordeczki, dzięki bardzo za oglądanie odcineczka. No, średniawy wyszedł, szczerze powiedziawszy, no bo nie da się grać, jak są te roboty. No niestety, ale będziemy musieli to przecierpieć dokładnie e, jakieś pięćdziesiąt dwa dni życia niestety. Ale no oczywiście łapeczki w górę możecie zostawić, nie? No i w komentarzu napiszcie to, co was wcześniej prosiłem. No i to w sumie wszystko, trzymajcie się, do zobaczyska, elo, elo, siema, siema.
Antyreklama. <laughs>
<laughs> A, no właśnie, kod Inceplic w sklepie, zapomniałem. A, nie ma wpisanego, co jest grane. A nie, jest, o widzicie, pa, działa. Elo.
Ja przedtem kupiłem z twoim kodem hopy zakupy takie zrobiłem.